No i też Barnabasz Varga dostał fajny prezent pocieszenia, jak już się może wybudził, ocknął i tak dalej, popatrzył na wynik, to może powiedział: panowie, uszczypnijcie mnie, czy to na pewno się wydarzyło, ponieważ Węgrzy, no niewiele się zanosiło na to, że oni wygrają to spotkanie, ale jednak po bramce w 100. minucie pokonali Szkotów 1-0. Szok czy zdziwienie?
Niedowierzanie chyba do teraz. Nie bardziej tutaj, że ten mecz w pierwszej połowie też było i tak dużo fauli, takie nie do końca jakościowe widowisko piłkarskie, takich sytuacji składnych i sytuacji, jak to się mówi, jak na lekarstwo. Ale chyba Węgrzy chyba jeszcze wcześniej, chwilę wcześniej mogli strzelić bramkę, no gdzie tam się odnaleźli w dobrej sytuacji. Powiem szczerze, że jakby ja chyba nie mam aż takiej podzielności uwagi dobrej, żeby wszystko widzieć i dwa mecze w tym samym czasie i to później dobrze opisać, ale dodatkowo się posłużyłem też statystykami, no i duży mecz walki i jak to mówią dla koneserów.
Ja mam inne spostrzeżenie. Wczoraj rozmawiałem z moim tatą, oczywiście kibicem kanapowym, serdecznie pozdrawiam, który ogląda sobie mecze i powiedział mi, weź mi wytłumacz jedną rzecz, czemu te mecze są tak późno o 21:00? To chyba wy, ludzie pracujący w tym sporcie, możecie sobie na to pozwolić. Mój tata oczywiście emeryt, no ale mówi, że już o tych godzinach gdzieś tam 23, 23:30 to raczej normalni ludzie chodzą spać. To jest racja, bo przecież znamy wielu kibiców, którzy pewnie w tym meczu już wyłączyli telewizor i poszli spać jeszcze przed golem i rozstrzygnięcie dopiero zobaczyli na drugi dzień.
Albo iPady, albo iPady.
Węgrzy generalnie zawodzą, bo ty wspomniałeś, Piotrze, o tym, że to było takie zwycięstwo, które mogło dać im dodatkową motywację, ale czy to nie będzie takie słodko-gorzkie zwycięstwo? Już nie nawiązuję do tej sytuacji z Barnabaszem Vargą, tylko do ich bilansu bramkowego, bo jednak 3 punkty i minus 3 to może w finalnym rozrachunku okazać się za mało na to, aby awansować do kolejnej rundy tych rozgrywek, więc myślę, że to była drużyna, wobec której były niesamowite oczekiwania. Dominik Szoboszlai miał być jedną z gwiazd tego turnieju, a przecież oni dopiero rzutem na taśmę dają sobie taką możliwość, że być może zobaczymy ich w kolejnych rundach. Pewnie ich przygoda, nawet jeżeli awansują, nie będzie trwała długo, bo raczej będą w gronie tych drużyn, które chciałyby być potencjalnym rywalem nieco mocniejszych. Natomiast oczekiwania względem nich były duże. Mam wrażenie, że zawiedli tak summa summarum.
Węgrzy, ja bardziej tutaj bym dał Szwajcarzy i Niemcy. Przed mistrzostwami już mówię, znaczy ja tak sobie...
W kontekście czarnego konia mam na myśli.
A, no to dobra, no to się zgodzę. Okay. Jeżeli nieoczywista tabela Węgrzy, Austriacy, Szwajcarzy, tak?
Nieoczywista tabela, to jest to. Radku, musimy do tego wrócić.
To jeszcze w nieoczywistej tabeli w czarnych koniach.
Austriacy chyba są faktycznie takim czarnym koniem, który po prostu spełnia oczekiwania.
Na dzisiaj. Ale wiesz co, ja dziś widziałem wypowiedzi i tam nie ma aż takiego nastawienia, że oczekiwania mamy, że wy awansujecie gdzieś do 1/8 choćby minimum. No bo każdy jest, powiedzmy, świadomy i też jest realistą. No wiadomo, że każdy chce jak najlepiej dla siebie.
Panowie, Szkoci byli na 12 wielkich imprezach, ani razu nie wyszli z grupy. W meczu z Węgrami 0 strzałów celnych, 0 strzałów w pierwszej połowie. Nie wiem jak wy, ale ja żegnam, tęsknić za nimi nie będę.
Z jednej strony tak, ale z drugiej strony powiedzmy dołączają do grona reprezentacji Polski i macie lepsze wrażenie po reprezentacji Polski, jakbyście odłożyli serce, czy po tym jak zaprezentowali się Szkoci, biorąc pod uwagę, że grasz mecz otwarcia, dostajesz srogie lanie, w kolejnym meczu musisz się podnieść, co robią, oczywiście zyskują tylko oczko, no i w tym meczu grają na tyle, na ile im pozwalają możliwości. I świetnie wczoraj Alan Shearer w studiu BBC powiedział lack of quality, czyli Radek by to doskonale przetłumaczył jako gość, który angielskie boiska zna nie tylko z gazet, tak jak my, ale również z wysokości zielonej murawy.
Angielski PR. I to nie chodzi, że szczęście, tak? Nie chodzi o szczęście tutaj akurat.
Nie, nie, nie. Tu nie chodzi o szczęście, tylko po prostu chodzi o jakość, no bo przecież do tego nieszczęsnego Gunna, bramkarza reprezentacji Szkocji, moglibyśmy mieć wiele zastrzeżeń. Wczoraj był jednym z bohaterów, jeżeli chodzi o te sytuacje bronione, ale one też były tak bronione gdzieś tam w sposób mało piłkarski, a bardziej siatkarski, więc ta drużyna jakości zbyt dużej nie miała. Oczekiwania względem pewnie Szkotów były ogromne, jak względem każdej drużyny, która jedzie na Euro.
No właśnie nie ma. No, ja też oglądam te.
Ale tak jak powiedziałeś,
Ja właśnie chcę na jakby twoim tokiem rozumowania, czyli oglądam te zagraniczne stacje.
czyli co, pojechali, żeby zagrać 3 mecze i wrócić.
Zagraniczne stacje. Nie, tam nie było. No też oglądałem Wrighta, Shearera i tak dalej, no ludzi, którzy są w piłce i powiedzmy są jakby bliżej sercu, ale też są realistami i oni wiedzą, że Szkocja na dzień dzisiejszy nie ma takiej mocy i jakości, żeby cokolwiek mogła zrobić. Może tą walką nadrobić, że później powiesz, ale walczyli, mieli te... Tylko że walka na dzisiaj to jest już za mało. Na walka i tak jak...
Ale są tacy, co nawet walki nie mają.
Okej, no nie wiem, do kogo tutaj analogicznie jakby co sugerujesz, ale fakt jest taki, że Szkoci, no te mecze, no mówisz o 5-1, gdzie tam było no, tragiczne wrażenia, zdobyli jeden punkt, czyli powiedzmy, że więcej, jeżeli byśmy porównywali, kto zagrał słabiej, kto ma gorsze statystyki, ja bym Szkocję dał jeszcze niżej pod nami, czyli Szkocja, powiedzmy...
Poczekaj do jutra.
Słuchajcie, ja rozumiem, że...
Poczekam jeszcze chwilę, bo to Szkoci już grali ostatni mecz, ale bardziej biorę to pod uwagę, no, że tam stały fragment, rzut z autu, zero kombinacji, no prób, jakby walenie się na przeciwnika, próba głowy. No taki futbol, to trzeba nazwać futbol siermiężny.
Brytyjski.
No, właśnie to, tak, no ale ja sobie dałem radę w tamtych czasach.
W starym znaczeniu słowa. Tak. Stereotypowy, stereotypowy.
Stereotypowy, gdzie próbujesz na wysokiego napastnika, no ale Che Adams raczej jest szybszym, który potrafi coś zrobić. Gilmour, mi szkoda takich zawodników jak Gilmour, McGinn, którzy coś tam jakby no technicznie jeszcze w miarę, no ale i tyle. No jeszcze, przepraszam, że jeszcze McTominay, który, no wiadomo, no United strzelił bramkę, to też nie, najlepszy strzelec eliminacji.
Najlepszy strzelec z eliminacji. To też wiele mówi de facto.
I też masz McTominaya, który strzelił bramkę, na drugą strzelił Rudiger, tak? No, jeżeli chodzi o dwie bramki Szkotów, więc raczej <clears throat> tak, można tak powiedzieć, tak.
Czyli u Szkotów Rüdiger najlepszy.
No.
No ale przyznacie panowie,
Ale łamane na McTominay, Rudiger łamane McTominay.
jednak panowie, że ja wiem, że Szkoci do potęg nie należą, że nie spodziewaliśmy się wiele, ale gdy grasz mecz o wszystko, możesz w końcu po tych 11 nieudanych próbach i nie oddajesz celnego strzału.
No to właśnie oni...
No to jest jednak już
11, tylu nieudanych prób i tyle fauli mieli chyba w pierwszej połowie. No, żółte karty chyba 3, niesubordynacja zachowania się, wpakowanie się w przeciwnika, no i skończyło się też, chociaż tam nie było akurat nikogo ze Szkotów wokół, ale mecz taki no nieprzyjemny do oglądania, no bo to trzeba powiedzieć, jedynie no jeżeli potrzebujesz go obejrzeć, no to go obejrzysz, no bo raczej to, jak się pierwsza połowa jakby no przewijała i to, co widziałeś, no to nie chciałbyś włączyć na drugą połowę, raczej byś już szedł z dwóch ekranów, byś jeden dał Netflix i mecz Niemców.
Czyli masz odpowiedź na twoje pytanie, dlaczego dwa mecze są rozgrywane o tej samej porze.
Tak, szybko się wyjaśniło.
Nie tylko dlatego, żeby nie było pewnego rodzaju kombinacji w grupie, tylko po prostu, żeby wybrać sobie to, co lepszego.
Sam sobie wyjaśniłem. Aczkolwiek dzisiaj nie, żeby wybrać te lepszy, tak.